Pogo jump, czyli ćwiczenie, które pozwala nam usztywnić nasze ścięgno Achillesa, pozwala nam się nauczyć krótszego kontaktu stopy z podłożem, czyli po prostu dynamiczniejszych skoków i dodatkowo pozwala nam ćwiczyć dynamikę naszego skoku i wybicie ze stawu skokowego. Ćwiczenie polega na tym, że wykonujemy krótkie skoki, tak naprawdę głównie z naszego stawu skokowego, delikatnie tylko uginamy nasze kolana po to, żeby, żeby po prostu amortyzować lądowanie. Pokażę Wam, jak wygląda, następnie wytłumaczę. Ok? Czyli ćwiczymy odbicie z naszego stawu skokowego. Chcemy jak najkrótszy kontakt stopy z podłożem, jak najdynamiczniejsze odbicie oraz jak, naj, jak najwyższy wyskok oczywiście, tak? W momencie odbicia lądujemy śródstopiem, odbijamy się i następnie podciągamy naszą stopę do góry, czyli robimy dorsiflexion, przyciągamy nasze palce do, do kolana w momencie, kiedy jesteśmy u góry, po to, żeby w momencie lądowania wykorzystać pełen zakres ruchu i wykorzystać w pełni zakres ścięgna Achillesa. Nie zapomnijcie o pracy rąk.